Siemano wszystkim, z tej strony BroouleGames, to jest kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w Risen. W tym odcinku będziemy kontynuować naszą podróż do miasta, do tego kartografa po nową mapę. Poprzedni odcinek musiałem zakończyć dość, dość szybko z tego powodu, że ubiły nas te wilki. No cóż, zdarza się, a ja po prostu nie miałem zapisanej gry i musiałem od nowa zapieprzać od obozu bandytów. Okej, poczekajcie, zobaczymy, w którą stronę do miasta. Tędy będzie raczej szybciej. Dobra, pójdziemy sobie tędy. Znów będę musiał ubić... A nie, dobra. W poprzednim odcinku jeszcze tutaj byłem. Otwierałem ten kufer, o ile pamiętam. Aha, tu już wszystko zabrałem, okej. Więc wiadomo, że tutaj byłem. Musimy iść tędy, nie, na dół, okej. Dokładnie muszę obszukiwać, czy nie ma żadnych roślinek, ponieważ roślinki mi są bardzo, bardzo potrzebne do alchemii, jak już to wiele razy wspominam. Ale okej. Oj, coś tam mam, coś tam sęp morski, ale mu pierdzielne z tej kulki. Ciach! O! O kurde, troszkę dużo ich się zrobiło. Dobra. No chodź tutaj, sępie. O, ale padł. Ciach! Kurde, myślałem, że padnie, a tu taka lipa. No chodź. No chodź, będę się z tobą bawił. Ciach. A, pudło. No. No nie ruszaj się, stary. Dobra, padł. Weźmiemy ten drób. Surowy, surowy drób, przepraszam. Drób, weź wszystko, weź wszystko, weź wszystko. Okej. O, tam mamy kolejnego sępa. Zaraz go załatwię, tylko muszę obszukiwać dokładnie te tereny. Tam na razie nie wejdziemy. O, mamy dzika. Dobra, załatwię go kosturem. Bo i tak na razie many nie mam, a nie chce mi się tracić na takie stworki. Znaczy stworki. Na takie coś nie będę tracił many, bo to jest... Bo mana mi jest potrzebna, a mam tych miksturek... Znaczy miksturek mam dość mało, żeby tracić. O, mamy roślinę leczniczą, o to chodziło. A my idziemy dalej. Dobra, ubiję tamtego sępa, ponieważ muszę wbić level. Aha, właśnie, poziom wbiłem już, mamy 10. poziom, nie, poczekajcie, 8, przepraszam.
No chodź. No nie odsuwaj mi się do tyłu. Mendo. Ale ona mnie wnerwia. No dalej, atakuj. Dobra, dobra, zapiszemy sobie tutaj grę, żeby znów nie powtarzać tego od obozu bandytów. Dobra, łyknę tą miksturkę. Dobra, niech już będzie. I łyknę też miksturkę uzdrawiającą. Okej. I teraz pobawimy się troszkę. Dobra, te żądoszczury załatwię jeszcze kosturem. Dobra. Tylko żeby mnie tamten czarny wilk nie zauważył. Dobra, padł. Tu mamy kolejną roślinkę, zielony liść. Okej, zobaczymy, czy tylko jest jeden wilk. Tak, jest jeden, dobra. Spróbuję go załatwić tym kryształem. Nie trafiłem! O kurde! <laughs> Znów nie trafiłem. Dobra, dostał, teraz go załatwię. Ciach, ciach, ciach. Dobra, 200, 120 doświadczenia za takiego wilka. Także dosyć sporo, mi się wydaje. Ty, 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 ty. O, sęp. No chodź. Przy ścianie cię zablokuję. Mendo, okej. Bierzemy surowy trup i tu mamy grzyb many. No, okej. Tak w Gothicu Trójce były te poranne roski, tak tutaj mamy grzyb many. Bo w Gothicu Trójce nie było czegoś takiego jak grzyb many. Po prostu to było... Tam były poranne roski. Też takie grzybki. Nawet podobne... O kurde. Kolejne. A to co to jest? Ktoś tutaj leży. Poczekajcie, załatwię jednego runą. Znaczy nie runą, tylko kryształem, okej. O, okej, pięknie. Bierzemy drób. Ciach. Ciach. I tu mamy trupa. Pierścień, kupcy dobrze za niego płacą. Ta. Złota moneta oraz widły. Po co mi widły? Okej. Z tego co widzę, to chyba ona była handlarką, ponieważ tu jest właśnie taki wóz. Dlatego tak mi się wydaje. Dobra, mamy kolejny liść. Dobra, co tam? Idziemy prosto do miasta. Okej, zapiszemy grę.
Towards farm.
And up the thing came.
Halt!
What is it?
I see that you have... You now serve...
I
Well, I am sure... Go and fight. No one can enter. You must be the man who negotiated.
am.
In that case, I'm allowed to let you pass. Just let me know.
Dawaj, pozwól mi wejść.
At
Okej. I teraz gdzie był ten kartograf? W której części miasta? Bo nie pamiętam już. Poczekajcie, wydaje mi się, że muszę iść tędy. Chyba. Bo naprawdę nie pamiętam. Aha, pójdziemy jeszcze do tej Patty, zagadać z nią w sprawie tego kolesia z obozu bandytów, który coś tam chciał. Chciał, abym się z nią spotkał. Dlatego tak właśnie zrobimy. Zobaczymy, czego ona ode mnie chce. Pum, pum, pum. Ale najpierw do kartografa. A, dobra, już pamiętam, gdzie on jest. On znajduje się w tym domku chyba. Tak, dobrze. Zobaczymy, czy już przyrządził dla nas tą mapę. Czy skończyłeś już mapę?
Is the map? I've come for the map.
And I finished. If you want it, pay.
Yes, I'll take it.
Dobra, 250 sztuk złota. Tak właśnie myślałem, że tyle będzie kosztować. Mapa, okej. I mamy już nową, świeżutką mapę. Gdzie jest, ona jest dokładna, szczegółowa, jak widać. Mamy opisane wszystkie dróżki oraz wszystkie miejsca. Dlatego na takiej mapie będzie nam łatwiej szukać tych kryształowych dysków, bo na tamtej to była masakra. Nawet tamtej mapy już nie mamy, ale okej. Muszę iść do Patty, tak? Tak. Znasz człowieka o imieniu Balturo.
Do you know a man named...
No. Never heard the name.
Strange. He seems to think he knows you. Says that his boss insists...
Ha! Well, I bet I know who his boss is. He has no Let's hope he regrets putting.
Aha, okej, czyli koleś nas zrobił w wała. Ech. Chyba. Chyba raczej... Chyba nie mam co robić w tym mieście. A, właśnie, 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 zapomniałem. Teraz udamy się do Carlosa, po to, aby, no po prostu miejmy nadzieję, że da nam on runę, która pomoże nam w szybszy sposób się dostać do tego miasta, bo na pewno nie raz będę musiał jeszcze tutaj się dostać, a nie chce mi się po prostu przechodzić przez pół mapy, aby się dostać do tego cholernego miasta. Dlatego pójdziemy do Carlosa, miejmy nadzieję, że da nam tą runę i będzie ogólnie git.
Fajnie by było, abym też spędził jakąś noc tutaj, bo z tego co widzę, to moja mana jest cholernie niska w tym momencie, a nie chce mi się runy, znaczy runy, nie chce mi się miksturek tracić. Dobra, musimy wejść na górę. On znajduje się w tamtej komnacie, w tamtym budynku na górze. O, drzwi. Ciekawe. Miejmy nadzieję, że coś tutaj będzie. O, kufer.
Let's start again.
Lewo. O nie, źle.
Wasn't it?
Lewo, prawo, lewo, prawo.
Did it?
Okej. Zrobiłem to. Szybkość, słabe leczenie magiczne oraz surowe stalowe ostrze oraz 40 sztuk złota, które się przyda. Piwo, ser, chleb. Dobra, bierzemy wszystko. Okej, zamkniemy te drzwi. Będziemy takim kultura... A nie, nie do kredensu. Mogę zamknąć drzwi, czy nie? Nie, nie mogę chyba. Trudno. Zapiszę grę. O, tam raczej nic nie będzie. Dlatego bezpośrednio do Carlosa. O!
Here, take this magic.
No i sweetaśnie, o to właśnie chodziło. Fajnie by było, abym też coś mu tutaj podpierdzielił. Poczekajcie, zapiszę grę w razie czego. O, koleś nie ma nic przeciwko temu. Może jeszcze z kredensu? Dobra, raczej nic ciekawego nie miałeś w tym kredensie, muszę przyznać, ale lepsze to niż nic.
We can talk later.
O, nawet możemy spędzić noc...
Find another place to sleep.
O, nie mogę jednak spędzić nocy w jego łóżku, trudno. No cóż, teraz warto udać się do obozu bandytów, pogadać z tym Balturo. Do obozu bandytów, okej. Ty, ty, ty. O. Chciałbym jeszcze wykonać te misje poboczne u tej gildii, znaczy w obozie bandytów. I tak właśnie zrobię, bo poziom na razie mam marny, jak na drugi rozdział.
Safe for a while.
Wydaje mi się, że zbyt pośpieszyłem się z tym drugim rozdziałem. Mogłem od razu wykonać te misje poboczne, ale...
I need to think.
Aha.
Could it be dangerous to us?
Leave me.
I've heard of many. Help.
How are we going to eat? All the farmers are in the town.
Ty nie masz mi nic do powiedzenia, rozumiem.
I'm sure you have other things to do.
A ty, Fincher? Nie. Żołnierz? Nie. Cormac raczej też nie.
I got waiting for him.
Dlatego myślę, że wykonam te misje poboczne tyle, ile mi się uda. Wykonam tych misji pobocznych, znaczy, bo co ja w ogóle gadam. Wykonam te misje poboczne w tym obozie. Zobaczymy, jakie to misje nas czekają. Bo chciałbym wbić jeszcze troszkę do doświadczenia.
I don't want anything to do with you lot. Whatever.
Tylko że nikt nie chce ze mną gadać, z tego co widzę. Może ty, koleżanko?
Waif and stray looking for pity? Or fortune hunter looking for gold? Looks like I've got another mouth to feed. Shouldn't you be off with your inquisition?
Aha, czyli rozumiem, że misji pobocznych raczej nie wykonam, bo nikt nie chce ze mną gadać.
Are you the local
Blacksmith? I'm a pewterer.
Szukam nowej broni.
Looking is for paying.
Ale raczej od ciebie nic nie chcę. Ja będę korzystał z kosturów, a nie z mieczy, dlatego możesz się fanzolić. O!
And your face is too pretty. Slap some makeup.
Każdy mi jeździ, jak widać.
Hey.
Lost. Don't you worry about...
I'm not lost.
You're from the monastery.
Aha, dobra. Czyli raczej nie mam tutaj nic do robienia, bo nikt nie chce ze mną gadać, jak widać. No także cóż, będziemy musieli szukać tych dysków. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale wydaje mi się, że trzeciego rozdziału nie będę zbyt szybko rozpoczynał, jeżeli będę miał taką możliwość, bo jak najwięcej, będę chciał zabić jak najwięcej potworków oraz nabyć jak najwięcej doświadczenia. Dlatego cóż, poczekajcie. Tajemnica wschodniej świątyni, tam się właśnie udamy. O kurde, kawał drogi. Dlatego tepniemy się najpierw do twierdzy wulkanicznej i stamtąd po prostu dostaniemy się do tej świątyni. <clears throat> Okie. Mapa regionu. Nie, to nie mapa regionu, przepraszam. L. Tajemnica wschodniej świątyni oraz mapa zadania. Okej. Wydaje mi się, że będę musiał użyć runy pewnej, znaczy runy, będę musiał użyć zwoju lewitacja. Tylko że mam jeden taki zwój, który może mi się przydać. Cholernie wysoko, jak widać. Kurde, gdzie jest mapa? Na L, przepraszam. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale na szczęście, znaczy na wszelki wypadek zapiszę grę i lecimy! O, koncentracja spada wolno, dlatego myślę, że to był dobry pomysł. Nie mogę używać mapy podczas tego lotu. Nie mogę otworzyć nawet dziennika misji, ale... Dobra, damy radę.
Tu, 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 tu. Korci mnie, aby nacisnąć lewy przycisk myszy. Tak pierdolę na placka. Ale raczej dobra. Nie będziemy się w to bawić. O ile pamiętam, to w tamtą stronę znajdował się ten główny boss tych gnomów. I ktoś mi pomoże w zabiciu go. Tylko poczekajcie, i właśnie tak zrobimy, bo coś mi się kojarzy. Tu będzie taka pewna osoba, taka pewna dziewczyna z takim wilkiem. I ten wilk mnie zaprowadzi... Poczekajcie, bo nie pamiętam dokładnie, a nie chcę bredzić głupot. Dobra, to sobie powiedzmy zakończymy. Ciach. Pogadamy z
<clears throat> Hey, you there.
Jasmine.
Touch anything and I'll set Rufo on you. He needs a good meal.
Rufo.
My wolf. Look, this place is ours. There's nothing here you want. Henrik trained natural. Once he picks up a scent, nothing. My other half. He's gone over to the bridge to the island, but he'll hear it.
What is he doing?
Oh, chasing his and looking a damn fool in the... I'm not... I've got Henry. We live here. Henrik's the teacher. He taught me everything I know about hunting, but I can sell you a couple of...
Co masz na sprzedaż? Także ja skorzystam z okazji i ja jej coś może sprzedam. Walka kosturem. Kurde, czemu ja tego nie używam? Kurde, ja mam chyba dwa takie same pierścienie? Dobra, jeden sprzedam. Poczekajcie, wartość w złocie... Są identyczne, dlatego dobra. Sprzedamy jeszcze ci, powiedzmy, maksymalna mana, tego używam, także nie. O, to ci sprzedam. Ty tego pragniesz, wiem o tym. To też ci sprzedam, to też, to też, to też. Skóra dzika, też, też. Zimne serce. Dobra, w sumie to wszystko. Dobra, dokonaj wymiany. Mam już 321 złota, myślę, że się tyle przyda. Tylko skorzystam z okazji i podpierdzielę jej coś z tej chaty, jeżeli mogę.
Sneaking doesn't work when I can see you.
Mogę.
What do you want?
Dobra. Tu mamy kufer.
Miserable thief!
Nie! Kurde, nie zapisałem gry chyba. Nie, zapisałem, okej. Myślałem, że nie zapisałem znów gry i będę musiał zapieprzać z tej wulkanicznej twierdzy. <clears throat> Tylko coś się długo ładuje.
Okej. Dobra, udamy się teraz do tego Henrika, czyli do męża tej dziewczyny. I zobaczymy, czy uda nam się zabić tego bossa, bo nie wiem, na którym levelu ja go wcześniej zabijałem, jak grałem wcześniej w Risena, ale wydaje mi się, że też byłem coś na takim poziomie, tylko że ja wtedy grałem bandytą. Okej. O kurde. O fucking nie! Uciekajcie ode mnie! Wypieprzaj! Czarne wilki, nie, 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 dobra, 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 dobra. O kuźwa, ale mi pierdzielnęły. Ostro. Tu będzie gdzieś Henrik. Tak, jest tam, jest tam, jest tam, ale pomóż mi. Stary, nie siedź z tą dupą.
I'll do it.
Tak, pomóż mi. Bądź człowiekiem. O, dziękuję. Tylko mu pomożemy. Ciach! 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 Pięknie. O kurde! Ha, zaklinował się. Pyk. Pięknie. I teraz mogę go wykończyć kosturem. Pięknie. Dobra. Schowamy kostur i tu mamy korzeń many, który oczywiście zabierzemy. Standardowo. Ziele lecznicze. Zielony liść. I to chyba wszystko z tego, co widzę. O, tu mamy kolejny zielony liść, znaczy ziele lecznicze, przepraszam. Tu roślina lecznicza i tam mamy dziki! Dobra, na razie je oleję. No cóż, na tym zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. W następnym odcinku udamy się już do... Znaczy, poczekajcie, najpierw z nim pogadam. Czy mogę w ogóle z nim iść w głąb tych ruin i ubić tego bossa.
Lost, are you? This is no... You look... Huh. There's a question. But I could teach you. I'm waiting for the...
The right opportunity.
People think the Geiger's a legend. It's strong. No one believes that it really exists. But I know that...
Uh-huh.
Just look, then everyone will see that I... Excellent! But it won't be a walk in...
Dobra ludzie, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Oceniajcie, dajcie łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!